W tym filmie poznamy proste narzędzia do edycji obiektów na rysunku. Narzędzia do edycji obiektów znajdziemy w panelu Zmień. Jest to panel znajdujący się obok panelu Rysuj w zakładce Rysuj. Jeżeli chcecie Państwo mieć te funkcje do edycji obiektów przypisane tutaj do naszego obszaru do rysowania, wystarczy, że klikniemy sobie na koło zębate, wybierzemy pasek narzędzi, a następnie klikniemy Modyfikacja. OK, jak widzimy, nasze narzędzia do edycji znalazły się już po lewej stronie ekranu. Przejdziemy sobie trochę przez te narzędzia, poznamy te wszystkie najważniejsze. Zaczniemy od kopiowania. Narzędzie do kopiowania służy nam oczywiście do powielania jakiegoś obiektu. Znajdziemy je w tym miejscu, w tym samym, gdzie znajduje się odbicie lustrzane. Zatem klikniemy sobie narzędzie kopiuj. Program zapyta nas, wybierz obiekty. My te obiekty wybierzemy sobie za pomocą zielonej ramki. W pasku poleceń mamy już informację, że znaleziono trzy obiekty. W moim wypadku są to trzy łuki. Zatwierdzamy Enterem i program zapyta nas o określenie punktu bazowego. Ten punkt bazowy będzie się tutaj pojawiał przy tych narzędziach edycyjnych wielokrotnie. Jest to taki punkt, za który chwytamy dany obiekt, żeby go przenieść. Akurat w tym wypadku. Zatem kliknijmy sobie na punkt znajdujący się gdzieś na obiekcie. Teraz wystarczy, że wskażemy inny punkt i nasz obiekt został skopiowany. Oczywiście taki obiekt możemy sobie skopiować wielokrotnie w różne miejsca. Enterem kończymy kopiowanie. To co ważne, ten punkt bazowy, który zaznaczyliśmy, nie musi wcale znajdować się na samym obiekcie. Kliknijmy kopiuj jeszcze raz i wybierzmy obiekty. Zatwierdzamy to Enterem. Punkt bazowy może znajdować się na obiekcie, może znajdować się wewnątrz obiektu, ale także może znajdować się poza nim. Kliknijmy gdzieś daleko od obiektu i jak widzimy, nadal możemy kopiować dany obiekt. Enterem kończymy kopiowanie. Przy narzędziach do edycji, nie tylko przy samym kopiowaniu, jest taka pewna mała zależność. Możemy obiekt skopiować poprzez wybranie narzędzia kopiuj, zaznaczenie go, wybranie punktu bazowego i skopiowanie. To jest pierwszy sposób. Natomiast możemy zrobić to także w drugą stronę, czyli najpierw zaznaczamy obiekt, a później klikamy kopiuj. I to będzie miało zastosowanie również do innych narzędzi. Enterem kończymy kopiowanie. Za każdym razem, kiedy będziemy robić jakieś narzędzia edycyjne, tutaj będziemy mieli możliwość albo najpierw wybrania funkcji, albo najpierw wybrania obiektu.
Jeżeli najpierw wybierzemy funkcję, to program i tak o taki obiekt nas zapyta. Jeżeli wybierzemy obiekt i klikniemy funkcję, już takiej potrzeby nie będzie i wtedy zwyczajnie będziemy mogli już kopiować czy też przesuwać obiekty w naszym programie. Teraz przejdźmy sobie do drugiego narzędzia, którym jest usuwanie. Usuwanie jest to ta wielka gumka znajdująca się po prawej stronie panelu zmień. Możemy oczywiście zaznaczyć obiekt, kliknąć usuń i obiekty zostały usunięte. Możemy również kliknąć usuń, następnie wybrać obiekty, zatwierdzić je Enterem i obiekty zostały usunięte. Ja najczęściej korzystam z jeszcze innego sposobu. Otóż zaznaczam obiekty, których nie chcę, czy to za pomocą ramki, mogę również zaznaczać je za pomocą kursora i klikam klawisz Delete na klawiaturze. Nasze obiekty zostały usunięte. Teraz zajmiemy się kolejnym narzędziem. Kolejnym narzędziem do edycji jest odbicie lustrzane. Ono znajduje się w tym samym miejscu, gdzie kopiowanie. Z menu rozwijalnego musimy wybrać sobie lustro. Klikamy na lustro i program zapyta nas: wybierz obiekty. Zaznaczamy zatem nasz obiekt z tekstem, zatwierdzamy to Enterem i program zapyta nas o pierwszy punkt osi odbicia. Ta oś odbicia wygląda jak zwyczajna linia, zatem musimy wskazać sobie jakieś dwa punkty. Kliknijmy sobie w pierwszym miejscu i zanim klikniemy w drugim miejscu, możemy sobie obejrzeć, jak będzie dynamicznie w podglądzie to wyglądać. Kiedy zaznaczymy sobie ten drugi punkt, program zapyta nas jeszcze, czy usunąć obiekt źródłowy. W domyśle jest odpowiedź nie. Ten nawias ostry, on zawsze przedstawia nam wartość domyślną. Tutaj mogą znajdować się jakieś odpowiedzi, może znajdować się jakaś wartość liczbowa, w zależności od tego, jaką operację wykonujemy. Kliknijmy sobie nie, zatwierdzamy to Enterem i gotowe. Teraz spróbujmy narysować jakiś inny obiekt, na przykład okrąg, w którym zaznaczymy wyraźnie jeden z kierunków. Klikamy sobie jedną linię, rysujemy w jedną stronę i klikamy w drugie miejsce. Enterem kończymy. Zaznaczamy ponownie nasz obiekt. Klikamy sobie na lustro, także teraz robimy to w drugą stronę.
i klikamy dwa punkty, które wskażą nam oś odbicia. Jak widzimy, nasz obiekt jest odbity lustrzanie. Tutaj również mogliście Państwo zauważyć taką pewną zależność. Jeżeli odbijam jakiś obiekt lustrzanie, on oczywiście będzie odbity lustrzanie. Natomiast kiedy stoimy przed lustrem w prawdziwym życiu i patrzymy sobie na nasz tekst, na nadruk na koszulce, to wtedy ten nadruk jest nieczytelny, on jest pisany w drugą stronę. Natomiast podczas odbijania obiektów z tekstem w ZWCAD-zie, taki tekst wciąż będzie czytelny. Odpowiada za to zmienna mirText. Ja teraz tą zmienną wpiszę mirText, zatwierdzam ją Enterem i program zapyta o wprowadzenie nowej wartości mirText. Ja w tym momencie zmieniam to na 1, żeby pokazać Państwu, jak to będzie wyglądać. Zaznaczamy sobie nasz obiekt, klikamy lustro i w tym momencie tekst, jeżeli jest już odbity lustrzanie, staje się dla nas nieczytelny. Zatem jeżeli chcemy, aby tekst był czytelny, musimy zawsze wpisać w tym mirText 0. I wtedy po odbiciu lustrzanym taki tekst będzie czytelny. To już nasza decyzja, które odbicie lustrzane wolimy. Kolejnym narzędziem, które chciałbym pokazać, jest przesuwanie. Pokażę Państwu to przesuwanie. Skopiujemy sobie najpierw ten nasz obiekt. Taka mała podpowiedź. Jeżeli chcemy skopiować jakiś obiekt, to nie musimy za każdym razem klikać narzędzia kopiuj, które znajduje się w tym samym miejscu co lustro. Możemy również użyć do tego skrótu klawiszowego Ctrl-C, Ctrl-V. Klikamy sobie Ctrl-C, Ctrl-V i nasz obiekt jest skopiowany. Teraz pokażę Państwu, jak przesunąć dany obiekt. Zaznaczamy go, klikamy na ikonę przesuń i program zapyta nas o punkt bazowy. Ten punkt bazowy jest to oczywiście ten punkt, za który chwytamy dany obiekt. Kliknijmy sobie w środku naszego obiektu i przesuwamy gdzieś dalej. Użyjemy do tego bieguna, przesuniemy na przykład o 100 jednostek w prawo, zatwierdzamy Enterem i obiekt został przesunięty. A teraz przypomnijmy sobie jeszcze, jak kopiowaliśmy. Zaznaczamy obiekt, klikamy kopiuj, zaznaczamy ten punkt, przesuwamy również w prawo o 100 jednostek i zatwierdzamy. Enterem kończymy. Pokazałem to, ponieważ narzędzie przesuń oraz kopiuj działają w identyczny sposób. Różnica między nimi jest taka, że podczas kopiowania mamy ostatecznie dwa obiekty, natomiast podczas przesuwania ostatecznie zostaje nam jeden obiekt.
Kolejnym narzędziem, które chciałbym Państwu pokazać, jest to obrót obiektu. W jaki sposób obracamy obiekt? Zaznaczamy go na przykład za pomocą ramki. Wybieramy z menu rozwijalnego pod przesuń narzędzie obróć i program zapyta nas teraz o określenie środka obrotu. Taki środek obrotu możemy zaznaczyć albo w środku danego obiektu. Teraz program zapyta o określenie kąta obrotu, na przykład 15 stopni. Zatwierdzam Enterem. I jak widzimy, nasz obiekt obrócił się. Tutaj rzeczywiście ta linia, którą teraz sobie dorysuję, rysujemy sobie taką linię. Zmienimy tylko jej kolor, żebyśmy wiedzieli, do czego się odnosimy. Jak sobie teraz zobaczymy, możemy zwymiarować nasz kąt. To nasz obiekt rzeczywiście obrócony jest o 15 stopni. To jest pierwszy sposób. Zaznaczamy taki obiekt jeszcze raz, klikamy obróć i teraz jako środek obrotu nie zaznaczymy sobie centrum, tylko jakiś punkt inny, na przykład jeden z narożników trójkąta. Klikamy sobie w tym miejscu i możemy oczywiście obrócić nasz obiekt ponownie o jakąś odległość. Na przykład obrócimy sobie nasz obiekt o kąt 90 stopni. Zatwierdzamy Enterem i widzimy, że obrót nastąpił o ten punkt, który zaznaczyliśmy. Kolejnym narzędziem, które chciałbym Państwu pokazać, jest docinanie obiektu oraz za chwilę zajmiemy się jeszcze wydłużaniem. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy jakąś mapkę. Te białe linie są to ulice, natomiast niebieskie prostokąty są to już jakieś budynki. Chcielibyśmy zrobić sobie coś na takiej mapie, natomiast nie chcemy pracować na takiej wielkiej, tylko na jakimś jej wycinku. Narysujmy sobie zatem jakiś prostokąt. Będzie to nasza granica. Specjalnie narysujemy go tak, żeby jeszcze przeciąć nasze budynki. OK. I teraz wyobraźmy sobie, że chcemy usunąć wszystko to, co znajduje się poza czerwonym prostokątem. W jaki sposób to robimy? Musimy do tego użyć narzędzia utnij. Jest to ikona już niepodpisana, zatem musimy zapamiętać, gdzie ona się znajduje. Klikamy utnij.
I program zapyta nas o krawędzie tnące. Naszą krawędzią tnącą będzie ten czerwony prostokąt. Zatem zaznaczamy czerwony prostokąt, potwierdzamy to Enterem i teraz program zapyta nas, wybierz obiekt do ucięcia. W tym momencie wystarczy, że zaznaczymy sobie jakiś obiekt i on zostanie ucięty. Kliknijmy na przykład na ten prostokąt, został ucięty. Na tą linię została ucięta. Klikamy sobie jeszcze na ten prostokąt i on również został usunięty. Nie musimy oczywiście każdego obiektu klikać pojedynczo, możemy również zaznaczyć takie obiekty za pomocą naszej zielonej ramki. Jak widzimy, wszystkie obiekty, które znajdowały się poza czerwoną ramką, zostały pousuwane. Enterem kończymy rysowanie. To, co jeszcze chcemy usunąć, zaznaczymy zieloną ramką, klikamy klawisz Delete i takie obiekty zostały usunięte. Teraz pokażę Państwu jeszcze, jak działa wydłużanie obiektu. Wydłużanie działa i znajduje się w tym samym miejscu, co narzędzie utnij. Klikamy sobie najpierw na to wydłuż i program zapyta nas, wybierz krawędzie ograniczające. Chcemy, aby te białe linie znajdujące się po prawej stronie zostały wydłużone w taki sposób, aby dotrzeć do czerwonej linii. Zaznaczamy sobie zatem jako tą krawędź ograniczającą czerwony prostokąt. Potwierdzamy naszą operację Enterem i teraz musimy zaznaczyć obiekt do wydłużenia. Zaznaczamy sobie zatem naszą linię i jak widzimy, została ona wydłużona centralnie do naszego prostokąta. Nie jest wydłużona ani kawałek za daleko, ani kawałek za wcześnie. Jest to dokładne wydłużenie do czerwonego prostokąta. Tak samo możemy sobie zaznaczyć nasze inne linie, na przykład za pomocą zielonej ramki. Jak widzimy, one również zostały wydłużone do czerwonego prostokąta. Escape'em wychodzimy sobie z naszego polecenia i przechodzimy dalej. Teraz chciałbym Państwu pokazać takie narzędzie, którym jest odsunięcie. Odsunięcie znajduje się na prawo od ikony wydłużania czy też ucinania. Przechodzimy sobie do odsunięcia, klikamy na ikonę odsuń i program zapyta nas w tym momencie określ odległość odsunięcia. Narzędzie odsuń jest to tak inaczej nazywane kopiowanie równoległe. Chodzi o to, że nasze obiekty, które odsuniemy, zostaną skopiowane z odsunięciem w jedną lub drugą stronę. Pokażmy sobie to na przykładzie.
Program zapyta nas teraz o określenie tego i długości takiego odsunięcia. Możemy taką odległość ustalić sobie za pomocą naszego kursora, zaznaczając po prostu jakąś linię. Ewentualnie możemy wpisać tą odległość z klawiatury. Zaznaczmy sobie jakąś linię, około 5 jednostek i teraz program zapyta: wybierz obiekt do odsunięcia. Zaznaczamy sobie naszą linię i odsuwamy w jedną stronę. Zaznaczamy nasz prostokąt i odsuwamy. Czasami jest również możliwe dociągnięcie do środka, o ile ten odsunięty obiekt nie będzie, to odsunięcie nie będzie większe niż rozmiar naszego obiektu. Teraz spróbujmy jeszcze zrobić to z okręgiem. Z okręgiem również nam się udało. Możemy również okrąg odsunąć na zewnątrz. Enterem kończymy odsuwanie. Przejdźmy sobie teraz do kolejnego narzędzia, którym jest zaokrąglenie oraz fazowanie. Ta ikona jest podpisana. Zaokrąglenie oraz fazowanie znajduje się w tym samym menu rozwijalnym. Jeżeli ktoś z Państwa próbował działać trochę więcej już chociażby na prostokątach, używał sobie prostokąta, to mógł zauważyć, że tam znajduje się taka dodatkowa opcja. Kliknijmy na prostokąt jeszcze raz i zerknijmy sobie w pasek poleceń. W pasku poleceń program oprócz tego, że prosi nas o określenie takiego narożnika prostokąta, podaje nam również w nawiasie kwadratowym dodatkowe opcje. Między innymi jest to fazuj oraz zaokrąglij. Kliknijmy sobie na przykład teraz fazuj i program zapyta: określ odległość fazowania. Tą odległość fazowania określimy sobie na 5 jednostek i drugą odległość na 10. Zatwierdzamy to Enterem i teraz możemy narysować prostokąt, który ma sfazowane narożniki. Sfazowane to znaczy, że są one ścięte. Teraz spróbujmy sobie jeszcze dorysować brakujące linie. Ta linia, którą narysowałem teraz na biało, powinna mieć odpowiednio 10 oraz 5 jednostek, czyli to są te fazy, które wpisaliśmy. Podobnie działa również zaokrąglenie, natomiast to działa w tych prostokątach. I ciężko byłoby nam narysować jakiś wielobok, na przykład trójkąt, również z takim fazowaniem. Dlatego powstało takie narzędzie fazuj zaokrąglij jako osobna funkcja. Spróbujmy zobaczyć, jak działa takie fazowanie. Kliknijmy fazuj. Przy użyciu tego narzędzia zawsze należy zwrócić uwagę na bieżące ustawienia w pasku poleceń. Mamy tutaj informację o odległościach tego fazowania. W tym momencie są one ustawione na 0. Musimy to zmienić, zatem wpisujemy sobie w pasku poleceń literę F, ponieważ jest to litera wielka ze słowa fazy.
Zatwierdzamy Enterem i program zapyta nas: określ odległość fazowania. I ustalimy sobie tutaj na 5 oraz odległość fazowania innego elementu na 10. Zatwierdzamy to Enterem i teraz możemy określić pierwszą linię. Zatem określamy sobie pierwszą linię i teraz prosi nas program o określenie drugiej linii. Zaznaczamy drugą linię. Jak widzimy, nasz narożnik został sfazowany. Jeżeli chcemy sfazować więcej narożników lub nawet wszystkie, możemy zrobić to na inny sposób. Kliknijmy sobie na fazowanie jeszcze raz i tutaj z paska poleceń musimy wybrać opcję polilinia, czyli wpisujemy literę P, ponieważ jest to litera wielka w słowie polilinia. Zatwierdzamy to Enterem. Program zapyta nas teraz o wybór tej polilinii do fazowania. Zaznaczamy nasz trójkąt. Jak widzimy, wszystkie narożniki trójkąta od razu zostały sfazowane. Teraz pokażę Państwu, jak działa zaokrąglenie. Kliknijmy sobie na zaokrąglij. W tym wypadku, podobnie jak przy fazowaniu, musimy zwrócić uwagę na pasek poleceń, ponieważ tutaj znajduje się informacja, jaki mamy aktualnie promień tego zaokrąglenia. Na ten moment jest ten promień ustawiony na 0, musimy go zmienić. Wpisujemy literę R, ponieważ jest to litera wielka w słowie promień. I macie Państwo tutaj dowód również na to, że nie zawsze ta pierwsza litera będzie tą literą wielką. W tym wypadku jest to litera druga. Zatwierdzamy sobie to Enterem i program zapyta nas o promień zaokrąglenia. Ustalmy sobie 5. Zatwierdzamy Enterem. Teraz podobnie jak w fazowaniu możemy wybrać dwa narożniki. Obiekt został zaokrąglony. Wybierzmy sobie zaokrąglenie jeszcze raz. Możemy również zaokrąglić wszystkie narożniki. Zrobimy sobie to w tym trójkącie. Wystarczy, że wybierzemy z paska poleceń opcję polilinia. Wpisujemy P, jest to litera wielka w słowie polilinia. Zatwierdzamy Enterem i wybieramy polilinię. Gotowe. Nasz obiekt został zaokrąglony. Kolejnym narzędziem, które chciałbym Państwu pokazać, jest skalowanie. Skalowanie możemy sobie zrobić poprzez użycie narzędzia skala. Znajduje się ono w tym samym miejscu co rozciągnij oraz przedłuż. Klikamy sobie na skaluj. Najprostszy sposób na skalowanie jest to zwyczajnie podanie współczynnika takiego skali. Po kliknięciu narzędzia skaluj, program zapyta nas jeszcze o wybranie obiektu do skalowania. Zaznaczamy zatem nasz obiekt, zatwierdzamy go Enterem I program zapyta nas o obiekt bazowy. Jeżeli klikniemy sobie ten punkt bazowy, w samym środku, to nasz obiekt będzie się rozszerzał w każdą stronę lub zwężał do tego środka. Jeżeli klikniemy sobie ten punkt bazowy z lewej strony, to nasz obiekt będzie się poszerzał w prawą stronę albo będzie się kurczył w lewą stronę. Spróbujmy zrobić sobie to skalowanie najpierw w środku. Ja specjalnie tutaj narysowałem dwa obiekty identyczne, żebyśmy widzieli różnicę między nimi, kiedy już je przyskalujemy. Klikamy sobie ten punkt centralny i teraz program prosi o określenie współczynnika skali. Ten współczynnik skali możemy sobie wpisać większy lub mniejszy od 1. Jeżeli wpiszemy większy od 1, nasz obiekt będzie powiększony. Jeżeli wpiszemy mniejszy od 1, będzie pomniejszony. Wpiszmy na przykład 3. Zatwierdzamy to Enterem. I jak widzimy, nasze skrzydełka w tym miejscu są 3 razy większe niż ten obiekt znajdujący się w dolnej części ekranu. Zaznaczmy taki obiekt jeszcze raz. Klikamy sobie skaluj po raz kolejny. I teraz określimy sobie ten punkt bazowy na przykład po lewej stronie naszego obiektu. Tak jak mówiłem, ten współczynnik skali może być również mniejszy od 1 i teraz też taki sobie zrobimy. Wpiszemy sobie 0.1. To znaczy, że ten obiekt będzie 10 razy mniejszy. Zatwierdzamy to Enterem i jak widzimy, nasz obiekt teraz się już zmniejszył. Ostatnim narzędziem, które chciałbym Państwu pokazać z tego panelu zmień, narzędzia edycyjnego, jest narzędzie rozciągania. Natomiast rozciągania zawsze pokazuję na takim fajnym przykładzie z ceownikiem. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mieliśmy zaprojektować jakiś obiekt, na przykład ceownik, i narysowaliśmy jeden z jego tutaj boków o długości 65 jednostek. Zresztą mamy to opisane w tym miejscu, że ten obiekt ma tutaj długość 65 jednostek. Teraz chcielibyśmy taki obiekt edytować, żeby to ramię miało długość 100 jednostek. W jaki sposób możemy to zrobić? Teoretycznie moglibyśmy przy użyciu już narzędzi, które znamy, rozciągnąć sobie linię, rozciągnąć sobie o 35 jednostek, jest rozciągnięta. Tą linię moglibyśmy przesunąć o 35 jednostek za pomocą narzędzia przesuń.
Musielibyśmy zrobić podobnie z samym kreskowaniem, z naszym łukiem, wydłużyć musielibyśmy linię i tak dalej, i tak dalej. To zajęłoby nam bardzo dużo czasu, natomiast możemy również użyć narzędzia rozciągania. W jaki sposób to robimy? Zaznaczamy sobie ten obiekt, kawałek obiektu, który chcemy rozciągnąć. Rozciągnięciu ulegnie tylko ten kawałek, który przechodzi przez naszą ramkę. Zaznaczamy sobie w ten sposób. Klikamy na narzędzie rozciągania w tym samym miejscu co skaluj w menu rozwijalnym. I teraz program zapyta nas w pasku poleceń. Określ punkt bazowy. Punktem bazowym może być dla nas chociażby koniec tego naszego ceownika. Teraz wystarczy, że rozciągniemy sobie taką linię. Przy użyciu śledzenia biegunowego będziemy wiedzieli, że rozciągamy go na 0 stopni, pod kątem 0 stopni. Wpisujemy 35, zatwierdzamy Enterem i jeden z boków naszego ceownika jest teraz dłuższy o 35 jednostek, czyli jego długość wynosi 100 jednostek. Teraz spróbujmy jeszcze to zwymiarować. Jak widzimy, ma dokładnie 100 jednostek.